Cześć, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku z Dark Souls 3. Jesteśmy w Kapliczce Zjednoczenia, bo chciałbym podejść sobie do Andre i zobaczyć, czy jak tę tarczę z trawiastym wzorem, czy jak ona się tam nazywała. Zaraz czekajcie, zobaczę sobie. Tarcza, która nam przyspiesza regenerację energii. Która to była? Aha, ja mam ją założoną. Założyłem ją sobie właśnie. Czy jeżeli ją ulepszę sobie, czy absorpcję przy osłonie ataków fizycznych będzie większa? To chciałbym sprawdzić. Wzmocnij broń, czy to tutaj będzie? Zgadza się, to będzie właśnie tutaj. Czekajcie, nie, ona podnosi nam, to nam podnosi tylko stabilność. Niestety chyba. A nie absorpcję obrażeń. O, proszę bardzo. Będzie 100%. I już Aha, to chyba nie to. W ogóle wzmocniłem. Ja pierniczę, co ja zrobiłem? Sprawdźmy sobie tę tarczę. No nie, 89 nadal ma. Ale stabilność jest większa. No dobra, trochę pochodzę sobie z tą tarczą, jak już ją ulepszyłem. Miejmy nadzieję, że to coś pomoże, jeżeli będę miał jakiegoś ciężkiego przeciwnika, na którego naprawdę będę potrzebował tej tarczy i tak dużo by mi zabierał życia przy atakach, no to wtedy sobie wrócę do tamtej mojej poprzedniej. A teraz wracajmy już do tego ogniska, które się nazywa Wspólny Grób. Okej, jesteśmy. No i tam chyba w tyle wszystko zrobiliśmy. No tam tylko na tej drodze zostały nam jakieś skarby, ale no smok nam przeszkadza w tym, żebyśmy mogli to zebrać. Dlatego idziemy sobie dalej. I zobaczymy, co tutaj... O ja pierniczę. Serio będę z nim walczył teraz? O cholera. Ale mi życia zabrał. O, jeszcze mnie pali to. Czekajcie, może tutaj jak się schowam. No i tak dalej obrywam, pewnie. Cholera. Dobra, lecz się szybko. No jak ja mam to wyminąć? Zjara mnie gnój doszczętnie. No i pod siebie teraz zionie. Dobra, leczmy się. Wow. Jakoś tego uniknęliśmy. Dobra, ja zwiewam może za ten kamień z powrotem, co?
Dobra, ładnie. Teraz nas to uchroniło jakoś. Okej. Ale że on nie jest jako boss? O, o. O, o. Chyba się zdenerwował. Chłopaczyna. O, o. Dobra, uda nam się schować? Udało się. Wyleczmy się. No, jeszcze nas pali. I do tej łapy. No ginżesz w końcu. Ile on ma tego życia? O, o, znowu się zdenerwował chyba. Ja pierdzielę. Nie, szybko, leczmy się. Kurna jego mać. Oho. Co to się wydarzyło? Wywrócił się? Proszę bardzo. I spadł tam w przepaść gdzieś. Nie dostałem dusz za niego. Cholera. To raczej nie wróży nic dobrego. Okej. Tam mamy skarb, ale zanim sobie pójdziemy dalej, to ja bym zeskoczył tam na dół po te skarby, proszę, bo to jest w tym miejscu. W sumie. Mam nadzieję, że się nie zabije. No, żyje. Całe szczęście. Duża dusza zmęczonego wojownika. A, jeszcze wy tutaj jesteście, zapomniałem. Na razie. Tutaj jeszcze skarbik tam został. O, o! Śmierć jest blisko. Czemu to go nie trafiło? Dobra, obydwaj leżą. I zbierzmy ten skarb. Śmieci, aha, dobra. Mogłem się tego spodziewać w sumie. Nic tam więcej nie mamy. I tak dostałem, no cholera. Dobra. Pokonany, bo chcę się jeszcze rozejrzeć, czy na pewno wszystko zebrałem. A, ty. Giń, padalcze. Tak, no tam byliśmy. No to chyba już w sumie wszystko tutaj jest. To chyba sobie tym krętym mieczem wrócę do ogniska po prostu.
Dobra, jesteśmy na miejscu, estusy nam się odnowiły. Mam nadzieję, że nie będzie tego smoka. Teraz tutaj, co? Jak już raz go zwaliliśmy w przepaść. No chyba go nie ma. Dobra, no to fajnie. Możemy sobie iść dalej. Zobaczmy, co tutaj za skarb się kryje. O, i proszę, możemy sobie właśnie zerknąć na całe te mokradło z góry. Łuska z tytanitu. Bardzo dużo tutaj tych łusek. Nie świeci się żaden skarb, który byśmy pominęli. Chyba nic takiego nie widzę, no ale różnie to może być. Czekajcie. No tam też żeśmy chodzili. Tam jest jakiś skarb. Ale to chyba teraz tam dopiero dotrzemy. Myślałem, że byliśmy tam wcześniej. Dobra. Tarcza w dłoń. Coś tu słyszę? Tam jest jaszczureczka. Za ścianą coś słychać? Ej, ukryta ściana jest. No ja pierniczę i ten żółw cholerny. Czy co to tam jest? Aha, dobra. O, szybko wyroluj się z tego. No ginżesz, no cholera jasna. No i super. No nie pokonam go. Dobra, ja go wyminę chyba. Ale to tylko to było? Chyba że tam jeszcze jakaś kolejna jest ukryta ściana. A oczywiście i skarb. Dusza jakaś. Nie ma więcej? Trzecia ukryta ściana. Ja pierdzielę. Strzała błyskawic. Zaraz sobie przeczytamy opis. No już więcej chyba nie ma. Tak mi się wydaje. Dobrze, że cię było słychać. No Jezu, giń w końcu, padalcze. Ej, dobra, to trzeba posprawdzać, czy tutaj nie ma więcej ukrytych ścian w sumie. Ja mogę rolować przecież w te ściany. Zapomniałem. No nie, z tej strony to raczej nie. Tutaj też chyba nie będzie. No on będzie las za mną, co? Dobra, jaszczureczko. Chodź tu do mnie. Dobra, pokonana. Łuska z tytanitu razy 2. Czy ten żółw za mną idzie? Bo chciałem przeczytać opis tej strzały błyskawic, którą zdobyliśmy. Mamy tutaj. Nieliczne kobiety rycerze żyjące w epoce bogów korzystały z tego cudu, aby walczyć ze smokami. Użyj łuku błyskawic, aby wystrzelić strzałę. Strzały błyskawic mają większy zasięg niż włócznie i miały być używane do przebijania smoczych oczu z daleka. Nie zapominaj jednak, że wszystkie piękne historie poznać można po wielu dodatkowych ubarwieniach. Okej. Co my mamy tutaj?
Dobra, tutaj mamy jakąś windę. A tutaj mamy skarb. Jak to z góry jakoś będziemy musieli do niego dotrzeć chyba. Ciekawe, czy tutaj nie ma nic ukrytego, cholera. To jest ciekawe. Dobra, porolujmy sobie jeszcze. No nie ma, dobra, chodźmy sobie do naszej windy. O, tutaj można zaskoczyć. Okej. I otwórzmy sobie drzwi. I ognisko to wcześniejsze jest w ogóle. Okej, odpocznijmy sobie przy nim. Fajnie. I tak, zobaczmy tutaj w tym miejscu lab był. Czy może go nie ma? Nie ma, bo chętnie bym mu złoił skórę. No dobra. I tak, z tej windy mieliśmy tutaj gdzieś jakiś zeskok. W tę stronę? Chyba w tę. O! Okej. A tak winda pojechała nam dalej. Dobra. Tutaj mamy jakiś skarb, nic więcej tutaj chyba nie widzę. Żar, fajnie. Nie ma jakiejś ukrytej ściany? No, na pewno nie ma. Jest! Cholera! No dobra. I tutaj mamy jakieś zejście w dół. Ozdoba włóczni Filianor. Zobaczmy, co to za przedmiot. Mamy go tutaj. Włócznie kościoła strzegą snu księżniczki, a to jest symbol spełnienia tej powinności. Ozdobna złota tkanina z herbem z młodej trawy. Rycerze księżniczki z dumą okazywali te cenne odznaki, najczęściej zawieszając je na swoich bliźniaczych ceremonialnych włóczniach. Okej. Strasznie tam daleko w dół trzeba schodzić. Ja tam na razie nie idę. Może sobie... Muszę pamiętać o tym miejscu, żebym nie zapomniał. A na razie sobie pójdę, czekajcie. Tutaj była ta winda, bo jeszcze w drugą stronę mieliśmy przejście. Okej, tutaj możemy sobie zaskoczyć. Oj, proszę, po ten skarb zaskoczymy tutaj. No, dobrze, że nie spadłem. Pierścień Fyllodi plus 3, no super. Używamy takiego pierścienia, więc sobie teraz weźmy, po prostu ustawmy lepszy. Zwiększa nam szybkość odzyskiwania energii. No i w sumie nie mam sensu teraz już używania tej tarczy. Założę sobie tą, co miałem wcześniej, tylko która to była? Ta ma 100% absorpcji obrażeń fizycznych. To tak zróbmy. A tam sobie może pójdziemy później w te ukryte przejście, a chodźmy tutaj główną ścieżką w sumie. Tak myślę.
Czekajcie, nic tutaj nie ma. No nie, raczej tutaj nie zaskoczymy. Ej, chyba w którymś z pierwszych odcinków z tego DLC widziałem to miejsce. Rozkwitający zielony pąk. Dobra, chodź, ale ty masz miecze? No z takim jeszcze nie walczyliśmy chyba. Nie, jednak chyba tarczę sobie zostawię. O ja pierdzielę. O, o. Nic go z równowagi nie chcę wytrącić. Ile życia ma w ogóle? Więcej niż ja na pewno. O, o. Wow. Ładny atak. Jest backstabik, fajnie. Trawżesz go. Dobra, pokonany. Udało się jakoś nam. Para wielkich mieczy rycerzy pierścienia. Kaptur rycerza pierścienia i grudka tytanitu. Dobra, zobaczmy sobie te przedmioty w takim razie. Miecze mamy tutaj. Dwa wielkie czarne miecze rycerzy pierścienia. Uzbrojenie pierwotnych ludów wykuwano w głębiach otchłani, nadając mu pewne pozory życia. Właśnie dlatego też bogowie nałożyli na te miecze i ich posiadaczy pieczęcie ognia. Umiejętność żar. Krzyżujesz dwa zmęczone bojami ostrza, wskrzeszając na chwilę płomienną iskrę. Szybki jak błyskawica wymach do góry przecina powietrze, będąc wstępem do normalnych lub silnych ataków. No i skaluje się z siłą, której potrzebowalibyśmy 40 punktów, żeby móc te miecze nosić, więc to odpada całkowicie. No i tutaj mamy jeszcze kaptur rycerza pierścienia. Rycerze ci przywdziewali skażone otchłanią odzienie, skrywając swoje oczy pod licznymi warstwami tkanin. Miało to na celu nic innego jak ujawnienie tego, co skryła pieczęć ognia, nieśmiałą próbę nieposłuszeństwa boskim nakazom. No leciutkie jest, ale absorpcję obrażeń fizycznych ma słabszą niż ten ubiór Gale'a, który nosimy, ale magiczne ogień, błyskawice, mrok, od tych obrażeń absorpcja jest lepsza. No ale zostaniemy może ubrani jak ten Gale. W sumie, co nam szkodzi? Czekajcie, czy tutaj mamy po co iść? Nie ma żadnego skarbu. Chyba. Dobra. Ale tam górą można chyba wskoczyć sobie. Czekajcie, o, tutaj coś jest. No co to? Fragment rytualnej włóczni. No i kolejny przedmiot do przeczytania. Przedmiot do gier sieciowych. Fragment włóczni rytualnych wykorzystywanych niegdyś przez rycerzy księżniczki Filianor. Od nich właśnie pochodzi nazwa włóczni kościoła. Kiedy włócznie kościoła stawiają czoła wyjątkowo niebezpiecznym wrogom, ten przedmiot pozwala im sięgać do dziedzictwa dawnej chwały i przyzywać szereg wyrzucanych w górę rytualnych włóczni.
Okej. Czekajcie, no tutaj mamy te drzwi, to tam pewnie będziemy się kierować. Ale chcę zobaczyć, czy tutaj więcej tych skarbów nie ma jakichś. Na pewno tutaj możemy zaskoczyć po skarb, tak myślę. W tym miejscu? Zgadza się. Migoczący tytanit. I tu nic więcej nie ma? Chyba nie. Tak mi się wydaje przynajmniej. No dobra, spodziewałem się czegoś więcej. W sumie. No to co, idziemy do tych drzwi. Nie wyglądają zbyt obiecująco. Przyjrzyjmy się im. No, jakieś postaci tutaj wyryte są.
Unknowing visitor, return from whence thou camest. The abyss runneth deep. By the king's decree, none may disturb our mistress's slumber.
No okej, czyli my chyba się zbliżamy do tej Filianor i cały czas próbują nas od tego odwieść. Otwierajmy. Zobaczmy, co na nas czeka za tymi drzwiami. Mgła! No okej. A za mgłą to chyba się możemy domyślać, co będzie czyhało. Dobra, ja się rozpalę. Bo na 99% jestem przekonany, że tam jest boss. No i przejdźmy przez tę mgłę. Nierozsądnie. Ten sędzia? Czekajcie, no to biegniemy go tłuc od razu, bo jak nam zaraz poprzyzywa.
I, Peter Argo, shall deliver thee justice.
Sędzia Argo. Okej.
Spear of the Church, sworn defender of our Princess Filianore. Hearken to the call that summons.
Kogoś będzie przyzywał chyba, co? Ale mogę go tłuc. O, o. A tutaj jakiś jest przeciwnik cholerny i rzuca w nas nie wiadomo jaką ilością jakichś noży. No ty gnoju. Półmrok, włócznia kościoła. To on jest? Chyba nie. No traf go, rzesz. Dobra, pokonany. Ale tam jest kolejny! Co jest grane? Dobra. O ja pierniczę. Dobra, jak ty starczą, to ja też starczą.
Ej, dużo życia mi zabrał w sumie. Wyleczmy się. Co on kombinuje? No nie, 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 nie! Dobra, będzie w nas walił z tego. No chodź tu, gnojku. Będziemy tak skakać teraz, co? O, sparował mnie! Żyje jeszcze? Całe szczęście. Leczmy się. Za dużo życia to ja mu nie zabrałem. O. Cholera. Dobra, jednak może bez tej tarczy. No chodź tu, gnoju, chcę cię przesiekać. Och ty, w mordę. Co to za ataki są? Dobra, ucieknijmy od tego. A sędzia Argo gdzie jest? Czy on z drugiej strony? No nie, on... Zabiłem go? Czy zniknął po prostu? Spiesz. Kogoś kolejnego przyzywasz? No nie, no kolejny! Serio? No nie, to nie należy do łatwych ta walka, bo tak to bym z tym półmrokiem sobie pewnie powoli, powoli. Cholera! Dobra, ten leży. Ten coś kombinuje. Dobra. Trochę go trafiliśmy. O nie, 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 nie! Dobra, leczmy się. Ja pierdzielę! No już niewiele. Eee! Prawie zginąłem. Dobra. Traf go, no jak on unika. Gnój. Dobra, pokonany. Czy coś jeszcze? Sztaba tytanitu i ozdoba włóczni Filianor. Okej. No dobra. I sporo dusz w sumie dostaliśmy. Wyleczę się na wszelki wypadek i tarcza w dłoń. Mamy przejście dalej. Uff. Udało się za pierwszym razem, nawet ładnie. Dobra, tutaj mamy ognisko. Rozpalmy je sobie.
Odpoczywać. No może odpocznę? Czemu by nie? Tak sobie myślę. Tam mamy windę, ale jeszcze ta ukryta ścieżka nam została. Także nie wiem, czy chcę tam iść teraz, czy w tą ukrytą ścieżkę najpierw może. Ale wiecie co? Zrobię to już w kolejnym odcinku. Pokonaliśmy bossa, więc myślę, że na ten odcinek wystarczy. No tego Midira też w przepaść zwaliliśmy tam na początku i tutaj tą włócznię kościoła pokonaliśmy. A dobra, zobaczmy jeszcze przecież przedmioty, jakie zdobyliśmy sobie. A okej, to my zdobyliśmy ozdobę włóczni Filianor i to jest druga taka, dowód na spełnienie powinności włóczni. To już chyba czytaliśmy. Włócznie kościoła strzegą snu księżniczki, a to jest symbol spełnienia tej powinności. Ozdobna złota tkanina z herbem z młodej trawy. Tak, czytaliśmy to. Żadnej duszy chyba z tego bossa nie otrzymaliśmy, niestety. No dobra, no to by było tyle. Wróćmy do kapliczki Zjednoczenia. No i dobra, mamy 127 tysięcy dusz.
Welcome home, speak very
No i dajmy sobie nowy poziom. Tak jak mówiłem, do 45 w tę witalność. Ale chciałbym sobie zużyć wszystkie moje dusze, jakie mam, po prostu w ekwipunku. Zróbmy to. Albo chodźmy sprzedać je po prostu do naszej opiekunki kapliczki.
Have
Będzie szybciej.
Ashen.
Dobra, mamy 150 tysięcy kolejne. No, może przesadziłem, bo pewnie mi dużo tych dusz zostanie w sumie.
Very then taken.
No i dajmy sobie w tę zręczność dalej. No i wymagane dusze 88 tysięcy. To ja może sobie gdzieś pofarmię je już poza odcinkiem. No dobra, to myślę, że będziemy sobie kończyć. Dziękuję bardzo za oglądanie. Jeśli się komuś podobało, niech zostawi łapkę w górę i subskrypcję. Zapraszam też na mój serwer Discord, do którego link znajdziecie w opisie. No i co? Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.